Cześć kochani, witamy Was serdecznie w kolejnym vlogu. Dzisiaj mamy piątek, słuchajcie. No i my z Laurą byłyśmy właśnie w sklepie. To znaczy tak, byłam, słuchajcie, tylko w Pepco, bo Laura jutro idzie na urodziny do kolegi z przedszkola. I tylko podjechałam po prezent do Pepco i kupiłam, i jeszcze weszłam do Rossmanna na chwilę, bo Rossmann jest obok. I kupiłam sobie peeling do włosów, do skóry włosów i pastę do zębów, bo tutaj jedną osobę oglądałam, ja już nie pamiętam kogo, muszę to zobaczyć, to wam powiem później, kogo ja oglądałam. I któraś z was właśnie mówiła, polecała peeling do skóry głowy, że jest bardzo fajny, więc z tą myślą tylko do tego Rossmanna weszłam i tylko ten peeling sobie kupiłam. To wam chyba jutro pokażę. Jak jutro będę vloga nagrywać, albo tam wiecie, w którymś vlogu wam pokażę ten peeling. I dzisiaj sobie go przetestuję, to wtedy będę mogła coś o nim powiedzieć <laughs> i wtedy go pokazać. No i tak wzięłyśmy teraz tego małego pieska naszego Sonię, waszą ulubienicę. <laughs> I przyszłyśmy tutaj na spacer do lasu. Dosłownie tak wiecie, na parę minut.
Bo mi trochę zimno jest.
No tak, dotlenić się. Już idziemy. I mówię, nagram wam chwilkę tutaj takiego spacerowego vloga, bo Amelka oczywiście została w domu, ona nie wychodzi, bo wiecie, ona ma tą kwarantannę, więc ona tylko jak wyjdzie, to na podwórko, ewentualnie przed bramę, na tą naszą, tak, naszą drogę dojazdową, tą prywatną, i ona sobie tam spaceruje, też z psem <laughs> wychodzi tym małym na spacer. No, a my teraz przyjechałyśmy, to od razu sobie wyszłyśmy. No i tak, wczoraj był 11, święto, nie nagrywałam wczoraj, słuchajcie, bo nudy były, tak naprawdę, no co tu robić, nigdzie nie można pojechać, no bo wiecie, nigdzie się na dłużej też nie pojedzie, no żeby Amelka sama w domu nie siedziała i wiecie, no i zbytnio nie było co nagrywać. A dzisiaj taki vlogowy spacerek z lasu, zaraz wam pokażemy las. Liści już prawie nie ma, wszystko, słuchajcie, opadło. I jak szłyśmy teraz do lasu, to wam powiem, że przez ułamek sekundy miałam wrażenie, że pada śnieg. Bo takie malutkie drobinki, takie białe, no takie płatki białe padały. A to było taka, wiecie, chwila, to była dosłownie sekunda. I mówię do Laury, jejku, śnieg chyba pada. Ale teraz jestem w lesie, to tutaj nie widzę tego, bo te iglaki jeszcze są. Ale na drodze właśnie to widziałam. No. I tak, chodź Laura, zrobimy kółeczko. Będziemy zaraz tu wracać. No i słuchajcie, no u nas się nic nie dzieje. Nudy z budy, jak to się mówi, czy jakoś tak.
No wiecie, wczoraj zrobiłam dobry obiad, bo zrobiłam, słuchajcie, schab miałam i ten schab wzięłam, wiecie, podsmażyłam z cebulką tak na patelni i taki fajny sos mi się zrobił, taki bitki tak zwane, coś takiego, fajnie to wyszło, bardzo dobre było, kapusta kiszona, do tego kartofelki, jakiś tam obiad był. A dzisiaj będzie, nie wiem, po jakimś kotlecie czy po czymś i tak, kotlety, tak, dzisiaj szłam z piersi kurczaka, zrobię kotlety i będzie też tam jakiś obiad i już.
Tak, kotle. I ziemniaki i mizerie.
A jutro, no, a jutro o, frytki, to by trzeba było kartofle obierać, kroić.
I frytki.
No bo pomyślę, może i frytki zrobię, zobaczymy, jak mi się będzie chciało. No, a jutro właśnie pojedziemy,
Ja bym chciała kotlety, mizerie, frytki i ziemniaki.
no. A jutro pojedziemy Laurę właśnie zawieźć na te urodziny. 2 godziny będzie w tej sali zabaw. I ten, no i może, bo jedziemy do Janek, do centrum handlowego, to chyba mówiłam już. No i tam jest ten Real czy Auchan, nie wiem co to teraz tam jest w tych Jankach. Może jakieś zakupy tam się zrobi, zobaczymy, dawno nie byłam. No i tyle. <laughs> Laura w podwórkowej kurtce, żeby nie było. Ma wyjść podwórkową, no bo wiecie, zaraz się wybrudzi albo coś. No, pokażę wam Sonię jak lata. O, leci. Leci. Ale nie musisz skakać na mnie, aż mi telefon się przekręcił. Czekajcie. O, teraz lepiej. No i powiem wam, że jest niecałe 5 stopni, więc jest chłodno dosyć. No zobaczcie już. Same badyle zostały. Same te... Same no... Pnie. Pełno liści. O.
Zapiłam się na guziki, bo mi boli.
Zimno? Idziemy do domu, co?
Tak.
No, idziemy powoli, będziemy iść do domu. A i wam powiem jeszcze, że ta policja nie była w ogóle u nas ani razu. Dzisiaj jest trzeci dzień tej kwarantanny. I nie było u Amelki właśnie policji, żeby ją sprawdzić czy coś, więc nie wiem. Nie wiem, jak to jest. Ale jak to się mówi, nie znacie dnia ani godziny, może jeszcze przyjadą. Trzeba być uważnym. A tu zobaczcie, albo to dziki zryły, ale tutaj tak jakby leżało drzewo i ktoś by to drzewo zabrał. Bo to tak wygląda, o, jakby tu właśnie było drzewo. Tak jak tutaj leży, to tak samo tutaj, tak jakby było drzewo.
Ktoś by to zabrał. No takie dziwne. Albo może zryte przez dziki. Nie wiem. Bo dziki też są. Ostatnio jak jechałam samochodem, to mi dwie sarny przeleciały przed samochodem. Więc wiecie, zwierzęta tutaj są.
Albo leży drzewo i ciągną to i takie...
No. Może, no nie wiem. Nie, to chyba zryte bardziej, tak mi się wydaje. No bo tutaj jest rezerwat, to wiecie, nie wolno brać drzewa do palenia czy coś. Ale ludzie są różni.
Ale chyba kiedyś tata puknął.
Nie, to nie tutaj, to tam w tamtym lesie przy bramie, to jest prywatny las. Znaczy zagajnik prywatny, to tam drzewo jak spadło nam na drogę, to Paweł ciął. Ale to jest las prywatny i musiał, wiecie, obciąć, bo spadło nam na drogę, jak te wichury były, nie można było przyjechać samochodem. To tam można ciąć, a tutaj to nie można, bo tutaj są zwierzęta, one tu mają pokarm, pożywienie i wiecie, jak to z rezerwatu nie można nawet szyszki wynieść. Po pierwsze, a po drugie są tutaj, wiecie, kamery leśne tak zwane. Więc łatwo wpaść, jak to się mówi. No. I podobno grzybów nie można z rezerwatu zabierać, znaczy zbierać grzybów nie można, wiecie? A tu pełno ludzi przyjeżdża, jak jest sezon grzybowy i zbierają grzyby. No, przyjeżdża bardzo dużo samochodów, właśnie tutaj w dukcie stają te samochody. O, zobaczcie. Grzybiarze zostawili żytniówkę, w sensie butelkę, wiecie, pustą. Rozgrzali się po grzybkach <laughs> i zaśmiecili trochę las. Dobra, rowem wychodzimy. Uwaga do góry. Dobra, dałyśmy radę. Sońka, co tam wąchasz? Chodź, jeszcze się tędy przejdziemy. Chwilkę i coś tam wyczuła. Aż kataru dostałam, słuchajcie. Sonia, co tam jest?
Ja też mam tata.
Sonia, co tam wyczułaś? Może to jakieś zwierzę chodziło. Sonia, chodź Sońka, idziemy. Chodź. Chodź. Ona teraz już w ciągu dnia nie siedzi, słuchajcie, na dworzu cały dzień, bo jest zimno i się pcha do domu. I trzeba z nią wychodzić na spacer, żeby się przeleciała trochę. No. O, dzięcioł gdzieś. Dzięcioł gdzieś siedzi, bo słuchajcie, jak stuka w drzewo, wiesz?
O, widzę go, widzę. Poczekaj, poczekajcie. O, nie wiem, czy widzicie. O, ale tutaj, o, jest dzięcioł. <laughs> Mi się ręka trzęsie. O, tak do góry. O, nie wiem, czy widzicie, on tam siedzi i stuka. No. O, poleciał. Poleciał, ale wezmę oddalę, bo przybliżyłam, nie wiem, czy wy to widzieliście, jak on siedział i sobie dziubał w te drzewo dzięciołek, ale już uciekł. Sonia zaczęła szczekać i poleciał. No. <laughs> Gdzie ty jutro idziesz? Na imprezę?
Tak.
Do kogo idziesz jutro?
Na urodziny.
Do kogo?
Do Kacpra.
Do Kacpra.
Kacpra.
W ogóle Kacper to jest jej najlepszy kolega, więc jakby mogła nie iść. Dobrze, że jest zdrowa i może iść, bo tak to by, wiecie, była niepocieszona.
Nie jestem chora.
Nie jesteś chora, no masz katar, no każdy ma katar, ja też mam katar, słuchajcie. I normalne to jest, więc wiecie. No, mam nadzieję, że nic nam nie będzie, że dotrwamy i jutro pójdzie na tą rodzinę, że nic się nie rozwinie gorszego. A katar był zawsze, zawsze dzieci miały katary. No, a ja dzisiaj się prawie nie malowałam, więc wiecie, taki dzień no make-up, jak to się mówi. Ja i tak się nie maluję, chyba mówiłam już kiedyś o tym. Coś tam chodzi po lesie. O, znowu ten dzięcioł gdzieś.
Tylko gdzie?
Idziemy zobaczyć?
Tak.
To chodź. Może tutaj gdzieś i się uda pokazać.
No.
Może bliżej gdzieś. No zobaczymy.
Może gdzieś niżej
No.
siedzi.
Rozłączymy się na chwilę. Będziemy nasłuchiwać. Jest Amelka, cześć. Amelka dołączyła, wyszła na chwilkę, ale my jesteśmy tutaj na naszej, może tak, tu nasze pole, na naszej, wiecie, tej drodze prywatnej, więc nie wiem w ogóle, jak to jest, no chyba ona może tu chodzić, no bo jakby nie było, jest u siebie, prawda?
Bo po prywatnym terenie
Nie, to nie jest tak chyba, że ona tylko może chodzić w sensie po podwórku, za bramą.
po podwórku.
Jak ma się za bramą jeszcze swoje pole, czy tam swoją drogę prywatną, no to chyba może po tym chodzić, nie? Nie wiem. Ale wyszła, zobaczymy. Na razie do nas nikt nie przyjechał, to tam nie przejmuję się tym. No, idziemy do domu i nie uchwyciłam wam. A w ogóle dużo ptaków śpiewa.
O, to twoja kurtka, myślałam, że coś po lesie chodzi. No po prostu ostatnio jak zobaczyłam, jak jechałam samochodem i przeleciało mi dwie sarny przed samochodem, to jak teraz tu wychodzę, to tylko nasłuchuję, czy coś w lesie nie idzie, bo się boję, że mi, wiecie, przeskoczy przez drogę pod nosem jakaś sarna, bo jeszcze tutaj jak mieliśmy te kartofle na tym polu i tam było pozarastane, to one tu przychodziły i sobie tam, wiecie, wyjadały te nasiona i coś tam.
Nawet na Instagramie jest zdjęcie.
No na Instagramie robiłam zdjęcie właśnie, ale przez okno robiłam, to ciężko tam źle widać było, ale wam powiem, że co chciałam powiedzieć? A, że jeszcze łosie mamy tutaj i to całą rodzinę widzieliśmy już parę razy, a kiedyś ja to raz widziałam całą rodzinę.
I dziki.
Dwa małe i dwa duże. No dziki to tam w las był, przez dziki zorany, to pokazywałam takie ślady.
Ale chyba kiedyś tutaj przy bramie też chodziły.
Tak, tutaj przy bramie też kiedyś chodziły. No więc wiecie. No. Same słuchajcie, jak to mówi Tomek z kanału Tomi, same badyle w lesie, suche. I jest godzina, słuchajcie, 14 teraz. A już jest tak nie, wiecie, niemiło. W sensie jest tak, taka pochmurno jest. O, nie pada, wiecie, ale pochmurno jest. Uwaga. <laughs> Przesuń się. <laughs> No. I tak. I zimno jest. Idziemy do domu już.
I konika.
Laury widać i konika widać. Bo Laura się upomniała. O, to może ja okucnę, będzie ci lepiej widać. Dobra, kochani, co wyszło, to wyszło. Chciałam się wam tylko pokazać. Chwilę się do was odezwać. No, bo u nas się zbytnio nic nie dzieje, wiecie, nic specjalnego. A to wszystko <laughs> przez tą kwarantannę. I oczywiście Sonia jest nadająca się, słuchajcie, do wanny albo pod prysznic, naprawdę, żeby ją spłukać, bo jeszcze po tym polu tu przeleciała. Najpierw po tych liściach mokrych ona biegła. No to cała się, wiecie, trochę sflorzyła. Potem przyleciała się po tym polu. Amelka, gdzie ty masz czapkę, kochana?
Mam kaptur.
Wyszła na chwilę, nawet czapki nie założyła. Potem katar.
No bo ja wyszłam za bramę, a no dobra to.
I tutaj później ona, wiecie, po tym polu zaczęła latać, a ta ziemia mokra, wilgotna i wszystko się do niej poprzyklejało, więc ona od razu, wiecie, pod prysznic, żeby ją spłukać chociaż. No i dobra, jutro będę też nagrywać, jak pojedziemy do tych Janek, może wam nagram, co tam w sklepach jest ciekawego, coś świątecznego. Zobaczymy, bo dzisiaj w Pepco to tylko wpadłam i wypadłam, więc a naprawdę było bardzo dużo rzeczy świątecznych, po prostu <laughs> oczopląsu można dostać naprawdę w sklepach.
Jakiś szczur.
To może wam postaram się jutro coś nagrać, ale wiecie, że ja po sklepach chodząc z telefonem i nagrywać to tak jestem jeszcze nie przekonana do tego. Zobaczymy, co mi wyjdzie, a dzisiaj się z wami żegnamy i jak słyszycie te piski, to Bruno siedzi za bramą i piszczy, żeby wyjść po prostu do nas na spacer.
Jak ten kot, no to nie
No, bolą ci nogi. No i żeby wyjść właśnie do nas, ale ja go nie biorę, bo wiecie, jaki on jest, szalony. Dobra, żegnamy się z wami, dziękujemy za wspólny spacer i do zobaczenia jutro. Pa!
Pa.
A buziaczki?
Tak.
Będą? No to przesyłaj. No, bo później będę musiała dograć, żeby buziaczki jeszcze, tak? No, to na razie, do jutra.
Pa, to już.